Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj na pierwszy unboxing po długiej przerwie i nie ukrywam, że są to mangi, które kupiłam po raz pierwszy praktycznie od pół roku, więc tak, moje zakupy bardzo się ograniczyły. I są to dwie paczki, które zamówiłam na Black Friday, więc od tego momentu też już trochę czasu minęło, prawie półtora miesiąca, ale stwierdziłam, że tak czy inaczej chcę Wam pokazać, co się w nich znajduje. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zaczynamy! W moim przypadku również nastąpiła taka sytuacja, że zabrakło tomików, więc mam tutaj dwie paczuszki. Ta, że tak powiem, docelowa i ta, która uzupełniła pierwszą, więc myślę, że najpierw rozpoczniemy od tej. I są tutaj chyba trzy mangi. Mam nadzieję, że kadr nie będzie zbytnio zły. A wezmę ten pierwszy karton. I tutaj mamy takie mangi jak Młodość dla opornych, tomik pierwszy. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że nic o tych mangach zbytnio nie wiem. Po prostu uzupełniłam to, czego mi brakowało. Następnie Śmiech na końcu świata. Tutaj akurat od samego początku podobała mi się ta okładka. Jest po prostu cudowna. Oraz ostatni tomik z tej paczuszki to Historia o miłości 2. Jest naprawdę gruby w porównaniu z tymi poprzednimi. Więc to była ta malutka paczuszka. A teraz przechodzimy do tego, co jest w tej ogromniastej. I przyznam się Wam szczerze, że no, jest otwarta, ale kupiłam dosłownie wszystko, czego mi brakowało, a czym się interesowałam na tamten dzień. Więc tak, paragon, którego zapomniałam wyciągnąć. O, tutaj moja karteczka ściąga. Okej, i tak się to prezentuje. Po prostu przecudownie moim zdaniem. I tak, na początku mamy dodatki, czyli taki notesik od Dango. Tego jeszcze nie miałam. Tutaj informacja właśnie, że brakuje tomików. Tego notesu też nie mam. Mam ten taki trzeci fioletowy, czy jaki to kolor. Następnie mamy taką, co to mamy? Podziękowania za zakupy na takiej pocztówce. Tutaj mamy taką cudowną, ogromną naklejkę, która też bardzo mi się podoba. I kalendarzyk. Były 4 wzory, z tego co pamiętam. Ten podobał mi się najbardziej, więc cieszę się, że właśnie tego dostałam. Wygląda naprawdę cudownie i się tak mieni w świetle.
Ok, teraz przechodzimy do tego, co jest tutaj w paczuszce. Jak widać, jest wypchana totalnie. I tak jak powiedziałam przed chwilą, uzupełniłam po prostu kolekcję dangową jak najbardziej się dało, bo zostały mi tylko takie najdłuższe serie do kupienia. I tak, pierwszą mangą, jaką tu mamy, to Hagi, Miłość w Twoich oczach. Po prostu te okładki Dango są tak cudowne, mega mi się podobają. I zauważyłam właśnie, że te mangi z dodatkowej paczuszki miały tą folię znowu ochronną, a tutaj tego nie ma. Więc w sumie spoko. Kompleks Sąsiada, tomik czwarty, czyli jedyny, którego mi właśnie brakowało w mojej kolekcji jak do tej pory. Tak czy inaczej te mangi na półki na razie nie trafią, bo jestem w innym miejscu, w innym mieszkaniu, więc kiedyś po prostu będę musiała połączyć moją kolekcję z tymi, co kupuję tutaj. Kwiat i królik. Szczerze mówiąc, również mogę się Wam przyznać, że zbytnio nie czytałam jeszcze tych mang, po prostu sobie leżały i czekały na to, aż nagram najpierw, <laughs> żeby ładnie to wszystko wyglądało, a po nagraniu mogę to wyciągnąć w końcu z kartonu. Tutaj mamy Miłość uwięziona w czasie. Teraz się też zorientowałam, że nie pokazuję w sumie kreski, jaka jest w środku, tylko okładki, ale myślę, że no to nie jest zbytnio minus. Okej. O, i tutaj mamy drugi tomik, też seria naprawdę z bardzo pięknymi okładkami. Ta właśnie jest taka, że tak powiem, szorstka, <laughs> nie jest gładka. Zupełnie taki inny materiał jakiś na tej okładce jest zastosowany, ale wygląda naprawdę cudownie i też właśnie jeśli chodzi o trzymanie, bardzo fajnie w dłoniach <laughs> to czuć. <laughs> Tutaj mamy Kojot, tom trzeci. Nie wiem, z niektórych serii na pewno tam były jeszcze jakieś preordery albo prenumeraty, ale ja po prostu kupowałam tylko to, co jest tak jakby dostępne od zaraz. Następnie mamy Dwa lwy. O, to też widzę, że manga trochę grubsza niż te poprzednie, ale no po prostu wyciągając te mangi widzę, ile ich tutaj jest, jaka kubka mi się tutaj na boku robi. Ok. Tutaj kolejna śliczna okładka, Głodni bez ustanku. Też te kolory są po prostu cudowne, mega mi się podobają. Mam nadzieję, że też za bardzo nie odbijam światła w tych okładkach. Staram się jednak tak robić, żeby było wszystko widać i mam nadzieję, że tak jest. Tutaj mamy Historia o miłości tom pierwszy. Właśnie w tej dodatkowej miałam tom drugi dosłany. Kolejna piękna okładka. No okładkami mogę się bardzo zachwycać. Kiedy morska bryza tuli piskle do snu, czyli jeden z dłuższych tytułów właśnie, ale po prostu o, te kolory są takie cudowne, takie jasne. Genialne. Nie mogę się doczekać, aż będę czytać te wszystkie mangi, bo jednak większość to jednotomówki albo jakieś krótkie serie. Tutaj mamy Kanisa dwójkę. Brakuje mi właśnie jeszcze tego pojedynczego tomiku, który nie jest serią. Więc jak go kupię, to będę miała chyba całość? Nie wiem, czy coś tam dalej będzie. Ja ostatnio z mangami jestem totalnie do tyłu. Bracia z ulicy tomik trzeci, też mega gruby. To chyba jest ostatni z tego, co kojarzę, ale właśnie tak jak przed chwilą <laughs> powiedziałam, ostatnio śledzenie rynku mangowego trochę poszło do tyłu, jeśli chodzi o moje priorytety. Następnie mamy alkohol i papierosy, czyli też coś, co chciałam mieć od dawna. Nie wiem, no po prostu czekałam na ten Black Friday z bardzo wielkim utęsknieniem, ponieważ w zeszłym roku nie mogłam zaszaleć, bo nie miałam pieniążków. Zupełnie zapomniałam, że takie przeceny się dzieją w listopadzie, więc tym razem po prostu czekałam. Zakochany we śnie, też naprawdę cudowna okładka. Jejku, taka minimalistyczna, nie wiem, lubię takie, że tak powiem, odmienności, że albo bardzo kolorowo, albo totalnie minimalistycznie, ale ona jest po prostu cudowna. Oczywiście, jeśli macie któreś z tych mang, to piszcie, co się Wam podobało, co czytaliście. Tutaj mamy Młodość dla opornych, drugi tom, więc no tam pierwszy był na początku. No więc jeśli cokolwiek z tego czytaliście, albo cokolwiek z tego jest Waszą miłością, to dajcie znać w komentarzach. Raz na dole, raz na górze. O i możecie dać mi też znać, od czego zacząć może czytanie, co polecacie. Więc potem na Instagramie będę się chwalić, co akurat w dłoni trzymam i co czytam. <laughs> Staromodna babeczka i to też jest jeden z ostatnich takich nowszych tytułów i tutaj też właśnie czuję, że ta okładka jest taka totalnie szorstka i taka matowa i ona jest tak cudowna. Ciekawa jestem właśnie, czy wszystkie te nowsze tytuły będą tak wydawane, czy po prostu tylko niektóre wybrane, ale może właśnie też sam tytuł, jako staromodna babeczka, został tak zrobiony specjalnie, nie wiem, ale po prostu cudownie to leży w dłoniach, mega <laughs> się to dotyka, no co ja będę mówić, ma tam mangę, macamy mangę. No, ona się do tego nadaje bardzo, jest cudowna w dotyku, kurde. Okej, lecimy dalej. Ostatnie dwa tomiki mi tutaj zostały. Uśmiechnij się do mnie.
Więc tutaj znowu mamy takie ciemne, mroczne, tajemnicze i uwodzicielskie. <laughs> A więc to jest przedostatni tomik, jaki mam w tej paczce. No i lecimy do ostatniego, czyli Usłyszeć ciepło słońca, limit trójka, który jest mega, mega gruby. Chyba najgrubszy ze wszystkich, jakie w tej paczce tutaj miałam. I to mnie naprawdę zszokowało, że on jest taki grubaśny. <laughs> Jednak od Dango takie grube mangi to no nie często się pojawiają, ale okładka znowu cudowna, chociaż limitu jeszcze nie zaczęłam czytać w ogóle od pierwszego tomu. Okej, no i na sam koniec mamy ten gratis kalendarz, który ma chyba tą samą grafikę, nie wiem, czy teraz nie odbijam światła, tą samą grafikę co na pocztówce, z tego co kojarzę. Więc chwileczkę, może tak spróbuję bardzo szybko rozłożyć. I mam nadzieję właśnie, że się nie odbija to w świetle, bo moja perspektywa, a wasza może się różnić bardzo. Więc tak to wygląda. Jest naprawdę śliczny i to znowu jest takie totalnie śliskie. Cudowny. Okej, i to była cała paczka. Wszystko, co zamówiłam na Black Friday od Dango. No, muszę przyznać, że trochę się tego nazbierało i <laughs> będę czekać do przyszłego roku, aż znowu będę mogła sobie kupić jedną ogromną pakę, bo no jakby nie patrzeć, tak jak powiedziałam wcześniej, zostało mi dosłownie tylko kilka serii do kupienia, takich dłuższych, i moja kolekcja dangowa będzie pełna. Tak, to było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Przypominam o pisaniu komentarzy na temat wszystkiego, o co Was pytałam w tym filmie. Czy czytaliście, czy się Wam coś podobało, co polecacie na sam początek, albo co może jeszcze polecacie kupić od Dango w ogóle, czego tutaj nie było. Więc <laughs> dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji, bo trzeba na nowo rozkręcić ten kanał, żeby cokolwiek się tutaj działo. Dziękuję za wszystkie wiadomości spod poprzedniego filmu. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!